Właśnie zakończył się pokaz Tomasza Osolińskiego. Czy ty się odnalazłaś w tym takim świecie melancholii, powolnego ruchu?
Bardzo się odnalazłam dzisiaj właśnie. Ja bym wolała, żeby w takiej atmosferze przebiegały spotkania, nawet właśnie w branży show biznesu, dlatego że wtedy naprawdę można się skoncentrować na celu, w jakim tutaj przybyliśmy, czyli żeby usiąść sobie spokojnie, przyjrzeć się kolekcji, zastanowić się nad tym, trochę nad refleksjami nad modą i tak dalej, spotkać się też z przyjaciółmi, którzy mają podobne poglądy i pasje, porozmawiać trochę, podyskutować, bez tego szybko, szybko, dużo, głośno i w ogóle za dużo ludzi w stosunku do miejsca. Bardzo mi się podoba taki klimat tego wieczoru. Poza tym był bardzo spójny z kolekcją. Rzeczywiście cienie, tak jak nazwane zostało dzisiejsze spotkanie, ma swoje odwzorowanie i w klimacie sali, bo te świece świetnie się w to skomponowały, ale też mnie się bardzo podobał dzisiaj jakby look wszystkich androgenicznych modeli i modelek, czyli to takie po prostu bardzo błyszcząca skóra i prawie w ogóle bez make-upu. Mam wrażenie, że takie naturalne piękno jakoś tak wyszło przed szereg, przed ten glamour, który zazwyczaj modzie towarzyszy i mnie się to bardzo podobało, bo włosy były naturalne, prawie jak spod prysznica, te buzie takie śliczne, błyszczące, taka młodość, taka witalność w tym wszystkim. No i na takich ludziach te ubrania wyglądały, po prostu błyszczały, więc od tych świec były cienie, a buźki błyszczały. No podoba mi się, człowiek w tym wszystkim był jakby podmiotem. Mimo tego, że moda świetna, pokaz piękny.
A czy ty na co dzień znajdujesz czas, żeby właśnie tak zwolnić, odpocząć, czy raczej w takich codziennych obowiązkach to raczej właśnie gonisz zawsze?
Znajduję czas na to, co jest dla mnie w życiu ważne i nie jestem zwolenniczką pośpiechu. Był taki czas, kiedy w ten sposób funkcjonowałam, dzisiaj wybieram inaczej i po prostu szukam równowagi. Jak jest intensywnie, zawodowo, dużo pracy, to trzeba to zrobić, ale później po premierze, po wielu tygodniach przygotowań trzeba dać sobie oddech, wyjechać do słońca albo chociażby zwolnić tempo, poczytać książki, no dać sobie przestrzeń po prostu na regenerację. Więc nie daje się dzisiaj zwariować. Mimo wiem, że taka jest moda, ale to nie zgadzam się na to dzisiaj.
Niedawno w jednej z gazet przeczytałem od rzekomego informatora, że Mariusz decyduje o twojej karierze w każdym calu. Czy rzeczywiście to jest prawda?
Serio? Pan mnie o to pyta?
No, ja pytam, możemy dementować, potwierdzać.
To w ogóle nie jest prawda i to w ogóle nie jest temat do żadnej rozmowy, bo to są tylko plotki i trzeba przechodzić obok tego obojętnie.